Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Starcie weteranów. Dawno nie było tego cyklu. Ostatni raz nagrywałem w październiku z bałtyckimi porterami. Najwyższa pora wrócić do tego, mam nadzieję, ciekawego cyklu, gdzie w ślepym teście sprawdzam polskie klasyki. No i właśnie, pozostajemy w klimatach ciemnych. Jak powiedziałem, ostatnio był porterek, teraz stout. I to stout w, odma- w odmianie oatmeal, czyli w odmianie owsianej. To jest ciekawe, że akurat polscy piwowarzy i browary upodobały sobie akurat styl oatmeal stout jako ten, który przetrwał z nami przez wiele, wiele lat. Bo poczynając od najstarszego, PINTA Dobry Wieczór, to jest rok dwa tysiące jedenasty, więc za chwilę dziesięć lat tego piwa i Pinty ogółem. Następnie Czarna Wołga to jest rok dwa tysiące trzynasty, więc też zamierzchłe dzieje. No i najmłodszy z tego towarzystwa, O T od Trzech Kumpli, to jest rok dwa tysiące dziewiętnasty. Więc rzeczywiście uznane marki, uznane browary i no właśnie, jaka jest obecna forma w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tych piw? Ja podam daty przydatności w opisie. Będziecie mieli je do wglądu. No a co? A na pewno Marlena za chwilę rozleje te piwa.
Cześć, Marlena z tej strony. Michał dzisiaj będzie, tak jak wspomniał, testować piwa owsiane. Tutaj, więc zobaczymy, co się okaże najciekawsze. Okej, może jeszcze troszeczkę. O. Fajna piana się tutaj w Artezanie pojawiła. Okej, teraz to. Takie ciemne piwa, wydaje mi się, że na tą aurę myślę, że też będą fajne do degustacji. Okej, tu troszeczkę mniejsza piana. No tutaj piana się już też zmniejszyła. Okej, i pinta jeszcze. Mam nadzieję, że pijecie coś dobrego, oglądając ten film. I tutaj.
Okej. Myślę, że może być ciekawie. Dobra, to miłego oglądania. Michał zaraz wraca i zobaczymy, co będzie najciekawsze.
Rozlane, no i dosyć spore zaskoczenie, szczególnie tym piwem, co tutaj się stało, że w ogóle kompletnie nie ma piany. Naprawdę rzecz to wyjątkowa, oatmeal stout. Zresztą jak każdy stout powinien mieć tą pianę, więc no hmm. No to zacznijmy od tego w takim razie, czy przynajmniej rekompensowana jest jego, yy, <laughs> jego prezencja przez aromat.
Ale na początku była piana.
Okej, Marlena mówi, że była, no to, to na pewno też zobaczycie, że przy nalewaniu była, ale co z tego, skoro nie trwała. Wyraziście kawowe. Kawa, yy, czekolada w stronę gorzką. No okej. Aromacik yy, przyjemny, chociaż bardziej pod dry stout. Kolejne. No tutaj ta piana zredukowana do przede wszystkim obrączki, cienka warstwa. Ładny kolor dosyć, taki właśnie ciemnobeżowy. Tutaj już troszkę bardziej zniuansowany, nie tak intensywny jest ten aromat. Bardziej zbalansowany. Tutaj rzeczywiście kawa i, i, i dopiero później ta czekolada. A tutaj wszystko jest w większym balansie. I taki jest nawet delikatnie słodki aromat, więc okej, fajnie się dzieje. I troszkę kawy, i troszkę czekolady, i taka lekka słodycz, jak gdyby laktozowa, przecież to jest oatmeal, więc bardziej owsiankowa, tak, a nie laktozowa. Jak w trzecim. No tutaj najmocniej palone słody. Nawet taka delikatna kwasowość, więc bardzo ciekawie. Kawa, gorzka czekolada, największy balans, nawet delikatna słodycz owsianki. Tutaj za to palone słody i lekka, leciutka kwaśność. Więc jak zwykle już się domyślam, co jest co, już mam swoje typy. No ale spróbujmy. Tym razem od tego. Zdrówko wszystkich trzech browarów.
Zapach nie oszukiwał. Wyraziście palone słody, bardzo delikatna kwasowość, trochę goryczki. No, można by było powiedzieć bardziej dry stout niż oatmeal. Jak na oatmeal stout, ta paloność, ta goryczka jest tutaj zbyt wysoka. Kolejne. Mm. Od razu inna tekstura smaku. Bardzo gładziutkie. Czuć, że ta owsianka, która była w aromacie, jest odzwierciedlona w smaku. Jak najbardziej aksamitne. No po tym rzeczywiście może się niewiele dziać. Ono było najbardziej zbalansowane w aromacie i też jest takie w smaku. Tutaj jest balans. Lekka czekolada, lekka kawka, yy, dużo właśnie tej owsianej aksamitności. Okej. No i trzecie. Najmniej wyraziste. Jeżeli chodzi o treściwość tych piw, nie miałem żadnych zastrzeżeń. Natomiast tutaj ja je piję i tak szukam, szukam smaku i nie za bardzo się mogę doszukać, więc ono nie, <laughs> nie ma smakowej pełni, kurczę. Jakoś ciężko mi tutaj wyszukać, doszukać się, co, co tu jest grane w tym piwie, bo aromat był intensywny, a smaku, kurczę, za dużo nie ma. No troszkę ubogie jest, jeżeli chodzi o smak. Eee, bardzo charakterne dla y, ludzi lubiących wyraziste stouty i bardziej dla ludzi lubiących dry stout albo jakąś autorską interpretację, jak na oatmeal zdecydowanie za bardzo po stronie y, palonogoryczkowej. No tutaj, kurczę, coś chyba poszło nie tak ze smakiem, bo mało jest intensywności smaku, aromat był fajny, szkoda, że tego się nie udało odzwierciedlić w smaku. No i to środkowe, najbardziej yy, zbalansowane, chyba najbardziej oddający ten charakter oatmeal. Marlena, czy mogę Cię prosić? Marlena teraz powie, czy dobrze obstawiam? Obstawiam następująco. Yy, Trzech Kumpli, Pinta, Artezan.
E, Artezan.
To jest Artezan Trzech Kumpli Pinta.
To jest Trzech Kumpli?
Tak.
Okej, słuchajcie, no więc...
Zaskoczony?
Yy, zaskoczony. Zaskoczony, ponieważ obstawiałem, że to jest Pinta, to jest Trzech Kumpli, bo pamiętam, jak pojawiło się piwo Trzech Kumpli, to były takie głosy, prawda, że ono jest no, za bardzo właśnie palone, goryczkowe, a teraz się okazuje, że najbardziej owsiane jest Trzech Kumpli. No gratulacje, świetnie. <laughs> Niesamowita sprawa, że to tak wyszło, dlatego lubię bardzo te ślepe testy. Miałaś okazję już skosztować?
No jeszcze nie. <laughs> Ale to chyba poza kadrem skosztuję.
A chce...
<laughs>
<laughs> No więc Marlena się za jakiś czas ewentualnie wypowie, które z tych trzech jej najbardziej podeszło. No, w planie, słuchajcie, West Coast I P A, ale to jak uzbieram wszystkich trzech graczy, bo nie jest tak wcale łatwo. Na razie.